Czy zauważyłeś, że po posiłkach mięsnych czasami pojawiają się niewyjaśnione lęki, negatywne myśli lub irytacja? Może to mieć związek z energetyczną informacją, która trafia do twojego organizmu. Z własnego doświadczenia zauważyłem, że kiedy przestałem jeść mięso, łatwiej mi było koncentrować się na pozytywach, a negatywne myśli niemal całkowicie zniknęły. Powód czwarty. Etyka. Jeśli świat został stworzony przez Stwórcę, to wszystko, co żyje, jest Jego dziełem. Jakie mamy prawo zabijać czyjeś dzieło dla jedzenia? Postaw się na miejscu Stwórcy. Czy chciałbyś, aby twoje stworzenia niszczyły się nawzajem? Prawdopodobnie nie. Za każdym razem, gdy kupujesz mięso, kiełbasę lub dania mięsne w restauracji, sponsorujesz morderstwo i stajesz się współwinny. Takie działania, zgodnie z prawem wszechświata, mogą do ciebie wrócić w postaci problemów, chorób lub trudności. Powód piąty. Dusza zwierząt. Na tym świecie zwierzęta, podobnie jak ludzie, przechodzą swoje lekcje. Każde zwierzę ma duszę, choć w innym ciele. Jeśli jesz mięso, ingerujesz w proces nauki tych dusz. Stwórca stworzył świat materialny, aby dusze mogły się rozwijać, a nie niszczyć siebie nawzajem. Dlatego rezygnując z mięsa, okazujesz szacunek zarówno swojej duszy, jak i duszom innych istot.